Pieśń siódma. Odyseusz przychodzi do Alkinusa. Tak się tam modlił Odys losem bity srodze. Gdy panny rącze muły uniosły po drodze. W miasto wiodącej. Jakoż przed dwór okazały. Ojcowski gdy zajedzie, muły się wstrzymały. U pierwszej bramy. Bracia, piękni jak niebianie. Wybiegli wszyscy razem na jej powitanie. I muły wyprzęgali i wyprane szaty. Z wozu znosili. Panna do swojej komnaty. Szła wprost, gdzie ogień stara nieciła już niańka. Eurymedusa, ongi apejrejska brankę. Z Apeiry w łódź ficką przed laty porwana. I przywieziona tutaj na dar godny pana. Dostała się królowi, co fikom włada. Za którym jak za Bogiem lud wszystek przepada. Wyniańczyła mu córkę białą jak lilija. Teraz ważąc wieczerze, przy ogniu się zwija. Więc Odys się do miasta zbierał, gdy bogini Etin czuwająca nad nim mgłę uczyni. I schowa go, by z dumnych feaków tam który, spotkawszy go, nie złajał lub nie spytał z góry. Co zacz? A więc gdy w miejskie wchodził już ulicę, zabiegła mu Etin sowiuka, Lajs. Wziąwszy na się dzieweczki młodej, z dzbankiem w dłoni. A gdy stanęła przed nim, on ozwał się do niej. Dzieweczko, wskaż mi, proszę, w tym mieście nieznanem. Gdzie tu dwór Alkinoja, co tutaj jest panem? J M, człek cudzy i nędzarz srodze nieszczęśliwy. Z dalekich krain idę, więc i duszy żywej nie znam pomiędzy ludźmi tu mieszkającymi. Na to rzekła Etin z oczami lśniącymi. Chcesz, dziadku, to ci wskażę, kędy idzie ścieżka. Do dworu, tam w bliskości i ojciec mój mieszka. Idź za mną, wżdy ostrożnie, ja cię poprowadzę. W nikogo nie patrz, z nikim nie gadaj, tak radzę. Na przybysze tutejszy mieszkaniec zawzięty. Obcy nigdy tu nie był gościnnie przyjęty. Lud ten puszy mnogością żeglujących łodzi. Po morzu wciąż upędza i daleko chodzi. Bo lądotrzes Posejdon dał im dar już taki, że ich nawy jak myśli lotne lub jak ptaki. Powiedziawszy to Pales szła przed nim co żywo. A Odysej jej śladem zdążał nieleniwo. Więc żeglownych feaków uszedł jakoś wzroku. Gdy samym środkiem miasta przerznął się w ich tłoku. Straszna bowiem i pięknie trefiona bogini. Ćmi ich oczy i wkoło niego mgłę uczyni. A Odysej się dziwił korablom w przystani. Moc ich taka. Toż placom, gdzie męże zebrani. I długim murom miejskim w ostrokół warownym. I wszystkiemu się dziwił dziwem niewymownym. A tak gdy przed królewski szczytny dworzec przyszli, Etin jasnooka ozwie się w tej myśli. Oto, dziadku wędrowny, dwór, o który pytasz. Masz przed sobą, tu w kole biesiadnym powitasz władyki tego kraju i wszystko ród Zeusowy. Idź prosto, nie trwóż sobą i nie trać nic głowy. Śmiały idzie przebojem i przeto wygrywa. Mniejsza czy cudzoziemcem do obcych przybywa. Wszedłszy tam, naprzód panią pozdrowić się godzi. Zwie się Arejt, z jednych rodziców pochodzi. Co mąż jej, bo Posejdon Nauzyta, ich dziada. Spłodził na Periboj, jak o tym wieść gada.
Najpiękniejszej kobiecie, a najmłodszej córze. Króla Eurymetona, co to chłopy duże. Giganty rządził, które do szczętu wygubił. A i sam zginął. Otóż Posejdon ją lubił. Z nią miał syna Nauzyta, władcę tych Feaków. Który to znowu spłodził dwóch dziarskich junaków. Reksenora z Alkinem. Wżdy pierwszy żył mało. Bo po godach weselnych Feb zabił go strzałą. I jedna tylko po nim została dziewoją. Arejt, a dziś żona króla Alkinoja. Mąż ją czci, żadna w świecie bardziej nieuczczona. Trzymająca rząd domu mężowskiego żona. A tę cześć tak serdeczną odbiera bez zmiany. Od samego Alkina, od dziatwy kochanej. Od ludu, co bożyszczem nazywają swojem. Że gdy w mieście ją ujrzy, pcha się do niej rojem. Bo to i rozum piękny, i dowcip tej pani. Umie radzić, przejednać tych, co pogniewani. I jeśli na ciebie okiem popatrzy łaskawem, toś wygrał i przyjaciół obaczysz niebawem. I wrócisz w progi własne do rodzinnej ziemi. Rzekłszy to córa Zeusa z oczyma sowiemi. Rzuciła smugi z Herii rozkosznej i lotem. Minąwszy mórz pustkowia i maraton potem. Przebiegając w Atenach ulice i place. Weszła w Erechteusza zamczyste pałace. Odys w królewskie gmachy podążył w tej dobie. I długo stał przed nimi i rozważał sobie, czy ma nogą przestąpić pański próg spiżowy, gdzie jak promień słoneczny lub blask księżycowy. Wnętrze komnat pałało. Ściany, wyłożone miedzią, biegły to w jedną, to w drugą znów stronę. Od progu w głąb i głębiej, wkoło gzyms niebieski. Wewnątrz w każdej świetlicy drzwi ze złotej deski. Próg miedny od drzwia srebrny dźwigał, a sklepienie ze srebrnej belki. U drzwi też złote pierścienie. Psy złote i psy srebrne z obu stron podwoi. Co je Hefajstos ukuł, ten mistrz w sztuce swojej. Leżały szkomo stróże domu swego pana. Ani śmierć, ani starość stróżom tym nieznana. Od progu w głąb i głębiej, w rząd poustawiane. Pod ścianami szły stołki, na stołkach zaś dziane. Kobierce ręką niewiast misternie wyszyte. Tam siadają fiki pejni znamienite. Jedząc, pijąc, nie zbywa nigdy im na niczem. Na podstawach dokoła z młodzieńczym obliczem. Stały złote posągi, trzymając kagańce. Gościom przyświecające przy nocnej hulance. Pięćdziesiąt tam niewolnic krzątało się w dworze. Te obracały żarna, mieląc płowe zboże. Inne przy krosnach kądziel znowu przędły inne. Jak liście na topoli, wciąż w ruchu, wciąż czynne. Zbijały pasma tkanin mocno, aż z warsztatów tkackich tłustość ściekała. Bo jak tęższych C H W A T zamknięte W. Nad fiki do morskich wypraw nie ma w świecie. Tak dowcipem nie sprosta fickiej kobiecie. Żadna inna w tkaninach misternej roboty. Etin im wyłącznie dała te przymioty. Za dziedzińcem sad duży ciągnął się od Brouni. Czteromorgowy, wkoło płotem ogrodzony. Kędy drzewa wysokie i kwieciem okryte. Rodzą granaty, gruszki, jabłka smakowite. Słodkie figi. Toż drzewa oliwne tam były. Przez rok cały tak zimą, jak latem rodziły. Bo w ciepławym zefirze, co tam wciąż powiewa. Jeden owoc się kluje, drugi już dojrzewa.
Jabłko idzie po jabłku, gruszkę gruszka spycha. Figę figę i owoc zawsze się uśmiecha. Widać tam i winnicę, bujną w winogrona. Część jej duża na upał słońca wystawiona. A żeby schły jagody, więc jedne w kosz biorą. Drugie tłoczą. Wiośnianki dochodzą niesporo. Tu kwiat ledwie, tam już się rumienią jagody. Za sądami warzywne leżały ogrody. Grzędy ziół wonnych, kwiatów pstrokatych bez liku. Są dwie krynice. Jedna wije się w poniku. Przez sady, druga pańskie podwórze obmywa. Z niej wody na potrzebę lud miejski używa. Taka to nad królewskim domem łaska bogów. Długo Odys tułaczy stał zdumion u progów. A gdy wszystkiemu w duszy dość się nadziwował. Próg przekroczył i wnętrze komnat tych wstępował. Tam fikich bojarów zastał godujących. I ostatnią z czasz winnych obiad lejących. Na cześć argosobójcy. Zwykle biesiadnicy. Robią to, aby smaczny sen znaleźć w łożnicy. Boski Odysej izbę prędkim mierzył krokiem. Od Ateny odziany leciuchnym obłokiem. Aż dopadł Alkinoja, siedział przy arecie. I gdy Odysej dłońmi kolana jej splecie. Naraz zeń święty obłok zsunął się ze wszystkiem. I w izbie zmiłkli goście zdumieni zjawiskiem. Patrzali na przybysza. On wniósł prośbę, którą miał w tych słowach: Areto, Rexenora córo. Błagam twego małżonka, ciebie i tych gości. Ja tułacz, niechaj bogi dadzą wam w pełności zdrowia, szczęścia, by jeszcze i na wasze dziadki godność od ludu daną spadła i dostatki. Przez litość wrócić do dom pomóżcie mi prędzej. Długo, długo się tułam w sieroctwie i nędzy. To rzekł i na ognisku wraz usiadł w popiele. Przy ogniu. Goście zmiłkli, chociaż ich tam wiele. Aż wreszcie przerwał ciszę mąż najstarszy laty. Siwy Echenej, w słowa wymowne bogaty. Dawnych wieków pamiętny, znał obyczaj stary. Więc się zaraz odezwał mądrze i do miary. Ej! Nie godzi się, królu, bo to nie w zwyczaju, by w popiele siadywał gość z cudzego kraju. Czekając na twój rozkaz, chowamy milczenie. A zatem podnieś gościa na srebrne siedzenie. Posadź tu obok z nami. Keryksom każ w krórze. Wino lać, cześć oddamy Bogu, co grzmi w górze. Wszak pod jego opieką stoją nieszczęśliwi. A klucznica z spiżarni gościa niech pożywi. Wzruszyła się tą mową Alkinoja dusza. Powstał i niezłomnego dłoń Odyseusza. Wziąwszy, podniósł z popiołu, posadził przy sobie. Na miejscu Laodama, co gościa osobie. Musiał ustąpić, chociaż ojca ukochanek. Służebna na srebrzystej misie złoty dzbanek. Pełny wody przyniosła i ręce nią zmyła. Gościowi, po czym gładki stół mu przystawiła. Potem skrzętna klucznica przyniosła mu chleba. I rozmaitych potraw z spiżarni, co trzeba. A boski tułacz Odys jadł i spijał głodny.
Do Keryksa tak mówił Alkinoj, pan godny. Pontonoju, lej wino gościom, rozdaj kruże. Aby obiatę Bogu złożyć, ceo grzmi w górze. I wszystkich nieszczęśliwych pod skrzydła swe bierze. Rzekł i Pontonoj wino po pełnym kraterze. Znowu gościom podawał. A tak gdy ofiary. Każdy część wylał i sam napił się do miary. Przemówił znów Alkinoj do wszystkich, co byli. Posłuchajcie, kniaziowie i władycy mili. Mówię do was, co serce podaje do głowy. Podjadłszy idźcie do dom na sen wywczasowy. Jutro więcej starszyzny zwołamy na koło. Aby obcego gościa uraczyć wesoło. A przy tym obiatami zjednać sobie bogi. I obmyślić, jak wróci ten człek w swoje progi. Aby wolen tułaczych niewygód i trosek. Z pomocą naszych ludzi do rodzinnych wiosek dostał się. A już mniejsza, czy drogi stąd kawał. Aż gdy stanie na miejscu, niech się tam rozlicza. Z wyrokami przeznaczeń, jakie tajemnicza. Nić mu snuje przez twarde przątki uprzędziona. Kiedy na świat dziecięciem wyszedł z matki łona. Lecz jeśli to zbieg z nieba, który nieśmiertelny, to znak, że bogi mają jakiś cel oddzielny. Zwykle bowiem w widomej postaci się jawią. Zasiadają wraz z nami, jedzą, piją, bawią. Zwłaszcza jeśli ich sutym uczcimy prażnikiem. Lub też zszedłszy się w drodze z samotnym pątnikiem. Biorą kształt ludzki, chętnie kumają się z nami. Toż z grubymi kyklopy albo z gigantami. Na to mądry Odysej odpowiedział skromnie. O Alkinoju! Nie myśl, proszę cię, tak o mnie. Przecieżem do żadnego niepodobień Boga. Ani wzrostem, ni kształtem, chudzina uboga. Lecz jeśli kogo znacie schodzących po świecie najnieszczęśliwszym, to mnie równać z nim możecie. A i więcej bym cierpień naliczył i biczy, którymi wyrok bogów ćwiczył mnie i ćwiczy. Wżdy pozwólcie, niech zjem co, choć w oczach łza stoi. Nic głodnego żołądka pełną nie ukoi. Głód największym tyranem ciągle się napiera. Nie dbając, czy ból jaki duszę ci rozdziera. Że mi się serce kraje, nic tomu nie szkodzi. Jeść. Pić. Co chwila woła żołądek, ten złodziej. I wszystko, kom wycierpiał na starość i z młodu. Zapominam, dopóki nie napasę głodu. Więc błagam was, władycy, gdy ranek zaświta. Wyprawcie mnie do domu biednego rozbita. Zniósłszy tyle już życia, nie żal by mi było. Gdybym ujrzał włość moją, dworzec, czeladź miłą. To rzekł i jego mowie przytuszą książęta. Odesłać go do domu rzecz słuszna i święta. Więc wyławszy obiatę, gdyż sami dość pili. Na smaczny wypoczynek do dom podążyli. Boski Odysej w izbie pozostał godowej. Obok króla posadzoń i obok królowej. Gdy służebne ze stołów sprzątały naczynia. Więc rzekła doń Arejt, ta biała kniachinia. Poznawszy na nim kajten i piękny odziewek, który sama utkała z pomocą swych dziewek. Eh.
Zagabnęła go lotnym słowem w tym sposobie. Gościu, pozwól, że ci jedno zapytanie zrobię. Coś zacz. Skąd się tu wziąłeś? Czemu w tym ubiorze? Mówiłeś wżdy, że ci na ląd wyrzuciło morze. Na to jej mądry Odys dał taką odpowiedź. Trudno mi od początku robić całą spowiedź tych bit, jakimi bogi ścigają mnie srodze. Jednak twej ciekawości, królowo, dogodzę. Stąd daleko na morzach jest ostrów niewielki. Zwan Ogygią, siedziba srogiej zwodzicielki. Kalypsą pięknowłosej, a córki Atlasa. Każdy Bóg jej unika, człek tam nie popasa. Mnie tylko nieboraka demon zagnał do niej. Kiedy piorun Zeusowy na pełnych mórz toni. Roztrzaskał mi łódź moją. W dom mnie swój przyjęła. Gościnnie nakarmiła, potem wmawiać jęła. Że mi da nieśmiertelność, a z nią młodość wieczną. Lecz się broniłem od niej odmową stateczną. Siedem lat mnie trzymała i nieraz uzapadła. Na ambrozyjne szatki, które na mnie kładła. A gdy ósme już lato nadeszło w lat toku. Sama nagli na odjazd. Nie wiem, czy z wyroku Zeusa, czy że jej serce doznało odmiany. Dość, że na wątłej tratwie, wićmi powiązanej. Wysłała mnie żywnością, winem i odziewkiem. Niebiańskim opatrzywszy i ciepłym powiewkiem. Dmącym na jej rozkazy, gnała mnie przez wody. Całe dni siedemnaście płynąłem bez szkody. W osiemnastym ujrzałem zarosłych gór czuby tej tu ziemi i widok weseli mnie luby. Biedny. Nie przeczuwałem, jak srogie opały zgotował mi Posejda gniew zapamiętały. Jakoż wnet rwącym wichrem pomdrugeszał mi szlaki. Wzdał wielkie morze, bałwan cisnął na mnie taki, żem na tratwie od strachu wzdychał i dygotał. Aż wichr, wpadając na nią do szczętu, zgruchotał. Wpław poszedłem i ramion użyłem za wiosła. W końcu mnie wieją z falą na wasz brzeg doniosła. Alić tam, gdym wychynął, bałwanem porwany. Byłbym się w proch roztrzaskał obrzeżnych skał ściany. Tyle, żem się w czas cofnął i przylądek z dala. Opłynąwszy, na rzekę trafiłem, jej fala cichszą, brzeg płaski, bez skał, do wyjścia dogodny. Wyszedłszy, bez tchu padłem. Gdy nastał mrok chłodny. Zaraz brzegi strumienia opuściwszy, w głuche krze zalazłem, zgarniając na się liście suche. A ległszy, sen mi długi zesłał Bóg w tej dobie. Zmordowany, pod kołdrą liścia spałem sobie. Przez noc całą, poranek przeszedł i południe. I dopierom się ocknął, kiedy słońce cudnie zaczynało zapadać. Spojrzę ka brzegom morza. Tam igrały dziewczęta, e między nimi chorza. Córa twa, istne bóstwo, dzieliła zabawę. Ją więc błagam, i serce znalazłem łaskawe. Przyjęła mnie nad podziw, nad wiek swój sędziwa. Choć wiek młody zazwyczaj nieroztropny bywa. Ona i jeść mi dała, i wino ogniste. I obmyła w strumieniu, i w te szatki czyste oblokła. Ot i szczerą zrobiłem ci spowiedź. Na to mu Alkinus taką dał odpowiedź. Gościu, wżdy córka moja za to sprawę zda mi, że ci nie odprowadziła tu z swymi dziewkami.
Przecieżeś się o pomoc naprzód uciekł do niej. Na to odrzekł Odysej, o, niechże Bóg broni. Królu, żebyś naganiać miał to dziecko złote. Właśnie, że mnie ze sobą wziąć miała ochotę. Jednom się temu oparł z wstydu i bojaźni. Czy mój widok twojego gniewu nie podrażni? Obcy człowiek tak łatwo w podejrzenie wpada. Alkinus mu na to tak wręcz odpowiada. Przecież, gościu, krwią serce nie kipi tak u mnie. By o nic wrzało, gniew mój hamuje rozumnie. Obyż za sprawą Zeusa, Ateny i Feba. Mąż jak ty i jakiego właśnie mi potrzeba. Trafił się dla mej dziewki, a dla mnie zazięcia. Zostałby zawsze z nami. Ręka jej do wzięcia. Ujano usutę, dom, włości i wszystko wziąłbyś po niej. Lecz gwałcić cię ja nie chcę. O, niech nas Bóg broni. Od takiego postępku. Wiedz, że na jutrzejszy dzień twój odjazd naznaczam, nie żaden późniejszy. A teraz spać się połóż, niech cię sny kołyszą. One przez ciche morze ci potowarzyszą. Popłyniesz w kraj swój do dom i gdzie chęć powieje. Choćby nawet i dalej gdzie poza Eubeę. Co ma leżeć najdalej, jak mówią ci, którzy z Radamantysem w tej tam bywali podróży. Wożąc go do Titiosa z Gaj zrodzonego. Na tę drogę im dosyć było dnia jednego. Bez trudu i na powrót do dom go odwieźli. Sam zobaczysz i przyznasz, że wcale są nieźli. I tęgo wyćwiczeni ci moi żeglarze. Sudnami bujający po wodnym obszarze. Słowa te Odys przyjął jak wieszczbę radosną. I tę modlitwę usty jął odmawiać głośno. Ojcze Zeusie, spraw, żeby Alkinoj mógł Inou spełnić to, co obiecał. A iście nie zginął. Jego czyny i sława pójdzie po rozłogach. A ja przeciw ojczystych raz ujrzę się progach. Gdy taką między sobą rozmowę tam toczą. Białoramienna pani dziewkom swym ochoczo słać kazała dla gościa pod wystawą łóżko. Wymościć je prześliczną z czerwieni poduszką. Na to kobierce, płaszcze znów na to wełniane. Dać do przykrycia. Dziewki z tym powyprawiane. Wybiegły z izby, sobie pochodniami świecą. A gdy się uporały dla gościa z łożnicą. Wróciły, zapraszając Odysa w te słowa. Gościu, idź spać, łożnica czeka cię gotowa. Słysząc to rad był Odys, że sobie wypocznie. I na miłe wywczasy udał się niezwłocznie. Tak złożył boski tułacz głowę do snu skłonną. Na łożu, pod wystawą szczytną, echem dzwonną. Zaś Alkinoj spał wewnątrz zamkowych pokoi. Przy zdobiącej małżeńskie łoże żonie swojej.